Tego popołudnia Wichampi, tak jak każdego dnia, rozłożyła swój koc pomiędzy stadem koni i usnęła. W pewnym momencie ogniste ptaki były tak blisko. I w pewnym momencie piorun uderzył dokładnie tam, gdzie leżała Wichampi. I w tym momencie całe stado zerwało się. Zabrało Wichampi ze sobą. A Wichampi krzyczała: stójcie! Stójcie! Spłoszone konie! Aż w końcu stado zaczęło spowalniać. W pewnym momencie ogniste ptaki były tak blisko. I w pewnym momencie piorun uderzył dokładnie tam, gdzie leżała Wichampi. I w tym momencie całe stado zerwało się. Spłoszone konie! Aż w końcu stado zaczęło spowalniać. Wichampi obudziła się, obudził ją dźwięk. I kiedy Wichampi... Wichampi! Wichampi! Ja wiem, kim ty jesteś. Wichampi, ja jestem wodzem wszystkich dzikich koni, które żyją tutaj wśród tych wzgórz. I potem myśliwi znów wybrali się hen w odległe wzgórza i tam z odległości ujrzeli znów stado dzikich koni. Ale tym razem że stała się jednym z nich. I od tej pory nawet jak wychodzi z niej lokalny szaman Basmy. Było to dla niej zupełnie nowe. I tego wieczoru, i następnego, i następnego ciepło robiło się coraz bardziej intensywne. I zauważyła, że to miejsce serca.